W ciemnościach nocy pojawiło się światło. Chwała Pańska zewsząd ich oświeciła. To jest to światło dla ciemnego świata. Ta chwała Pańska, która jest Bożym światłem i przenika najgłębsze tajniki naszych ciemnych zakamarków, które nas, w nas się kryją. My żyjemy w ciemnościach, w ciemnościach lęku, w ciemnościach niepewności, w ciemnościach często konfliktów i zawiści, ale przecież te ciemności ustępują, gdy to światło Boże wchodzi w nas, w nasze życie. W całym poczuciu naszej słabości, ograniczeń, tych wielokrotnych upadków, wiemy, że przychodzi jako Bóg mocny. To tylko w Nim możemy być mocni, zdeterminowani, wiedzący skąd pochodzimy i dokąd zmierzamy, wiedzący jakie są cele, ważne cele naszego życia i tylko Bóg mocny może nas do tych celów doprowadzić. Chrystus rodzi się ciągle, rodzi się w nas, rodzi się wczoraj, dziś i jutro i obiecał nam, że będzie z nami aż do skończenia świata. Zaufajmy Mu, bo przecież rozpoczynamy rok miłosierdzia, kiedy mówimy: Jezu, ufam Tobie. Dzisiaj taka krótka modlitwa jest nam potrzebna. Jezu, ufam Tobie, bo Ty jesteś Królem Królów, Ty jesteś Panem Panów, ten władca świata, ten Stwórca świata jest dla nas obnażony, rodzi się obnażony i umrze obnażony, obnażony na krzyżu. Więc zapamiętajmy sobie pokorę naszego Boga, zapamiętajmy sobie Jego bliskość.